Siemano ludziska, kontynuujemy naszą podmorską przygodę z naszym wspaniałym żółwiem w Shelldiver. Niechcąco odpaliłem naszą stację badawczą, ale i tak mam bardzo dużo kryształów. Ja bym i tak coś bym zakupił. 14 bilionów w ogóle muszelek mam. Więcej baniek, więcej łapię. Za 2000. Myślę, że to opłacalne w miarę. Meduzy są więcej warte? Idę w to wszystko, co mam. Nawet 10. poziom wbiłem. Nowa strefa. Ej, czekajcie, jakim cudem mam 11 bilionów i nie, na nic nie stać? A, bo tu już w trylionach idzie. Ciekawe, ciekawe. Dobra, nowa strefa, no to lecimy. Nawet się nie zastanawiam, mamy jakieś demoniczne złote. Tu jeszcze nie byłem. Wydaje mi się, że mam wystarczająco dużo tlenu, ale nie wiem. To są jakieś nowe. Ja w ogóle mam zwiększoną ilość tych. Czy ja mogę go złapać? Mam zwiększoną ilość na bańki, bo się opłacało w sumie, więc stwierdziłem, że to wezmę. Ale ja ich nie zbiorę. Jest ten właśnie największy problem, że ja go nie dam rady zebrać, bo on potrzebuje... Ojej, ja się topię. Dobra, uciekli mi wszyscy. A, idźcie, nic się nie da. Jakie mam w ogóle złapane? Srebrną, fioletową złapałem oraz jedną żółtą. Chciałbym więcej żółtych, jak mam być szczery. No jakby się udało, to bym się cieszył. O, nawet dwie udało mi się zebrać. O, proszę bardzo. Teraz w ogóle tak szybko ładuję, że nie muszę się nawet zastanawiać. Nie? To jest sekunda i przeładowana broń. Bardzo z tego powodu się cieszę. Ja będę musiał sobie troszeczkę tutaj postać, żeby tlenu połapać. No zbiornik na bańki mam dużo. No, tam wbiłem z 200 na 800 chyba. No giga różnica. Musiałem sobie troszeczkę naładować powietrza dla siebie i idę zbierać kryształy, bo w sumie <laughs> tylko tyle mi pozostało. A tu mamy bardzo fajne, duże skupiska, które jak najbardziej bym zebrał wszystkie. Utopię się. Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Za dużo tlenu mi zżera. Zdążę. Zdążyłem. Idę stąd. Mam dosyć. Bardzo dużo zebrałem kryształów, bardzo, bardzo dużo zebrałem też meduz. Idę je wrzucić na przerobienie się i niech mi się od razu sprzedadzą. I będę się z tego cieszyć. Będą pieniądze. Przy okazji mam 23 tysiące kryształów. Te pufferfishe są wspaniałe, ale chyba bym zwiększył sobie jakimś szansą obrażenia może. Te ceny są totalnie odklejone jakieś. Tutaj meduzy są więcej warte, za 15 kupię. 2,5 i to będzie wzrastać. Dwa razy kupiłem, zostało mi 1000. W ogóle mogę coś za kryształy kupić jeszcze? Tu mam coś. A to jest to za 500. No dobra, no. 5 stówek to praktycznie nic, więc biorę. Tu już w trylionach w ogóle zarabiam. No, zbieram od razu pieniądze i lecimy od razu to wszystko wydać. No, chciałem powiedzieć sprzedać, ale sprzedałem to już dawno. Idę wydać moje pieniążki, tutaj nie potrzebuję trylion na to jest troszkę... O, tu za 500 coś mam jeszcze. To dawaj, niech szybciej się nam przerabia tam jak najbardziej. 350 bilionów, kupuję, kupuję, kupuję. Te śmieszne te ziomki, one są giga dobre. One bardzo fajny damage mają i ja bym chyba je poulepszał, ale najpierw ja w ogóle w tlen powinienem iść, w tlen najbardziej.
Co ja odkryłem? Ja się mogę w skorupę zamienić. Ja to pierwszy raz widzę, nie? Mam 6 godzin w tą grę i pierwszy raz to zobaczyłem. Magmowa otchłań przed nami czeka. Mi najbardziej w sumie nie wiem, na czym zależy. Te meduzy są takie, szczerze, troszeczkę useless się wydają. Najbardziej chyba kryształy, bo z kryształów mogę się ulepszać. Tak się teraz zastanawiam, że jednym z lepszych upgrade'ów, jakie mógłbym w ogóle kupić, to żeby odnawiały mi się bańki i odnawiały mi się pistolet plazmowy. Co prawda mam bardzo dużo ładunków na nich, ale fajnie, jakby one się po prostu odnawiały już, jak stoję przy naszej tutaj łodzi podwodnej, czy czymkolwiek to jest. Myślę, że mógłbym w ten sposób więcej osiągnąć. Dobra, wrzucam meduzy, niech one się przerabiają. W międzyczasie wydamy nasze kryształy. O, tu w ogóle za pieniądze, o proszę bardzo, tego nie widziałem wcześniej. Ja bym to kupił do maksimum, to w ogóle obsydian był. Obsydian jest strasznie useless. Mi bardziej zależy w tej chwili na kryształach, więc to muszę czym prędzej ulepszyć. Tutaj to jest w ogóle mocne. Każda meduza będzie warta dwie meduzy. Znaczy wiecie, że plus dwie meduzy będziemy dostawać. To jest... Wow, no to jest mega przydatne. Tu już mi się kończą przerabiać. Czy ja mogę coś kupić, żeby szybciej one nawet nie przerabiały, ale sprzedawały? Tu mam coś za 12 tysięcy szybkość sprzedaży. Jak mam być szczery, muszę na to uzbierać 4 razy 12 to jest 48, jeżeli się nie mylę. Bardzo się to przyda. Dobra, niech na razie się sprzedają. Ja wszystko pozostawiałem. Później się jeszcze troszeczkę i tak ulepszymy. A na razie pójdę pozbierać i kryształów, bo są bardzo nam potrzebne. I pójdę pozbierać też przy okazji meduz, których tu mam ogrom. Zobaczcie, co się dzieje. Tęczowa! O, dwie tęczowe dostałem, ale super. Zabawne jest to, że nasza przerabiarka zamienia meduzy na srebrne czy złote, coś takiego. Bodajże na srebrne. A mamy jeszcze do dyspozycji złote oraz tęczowe. I ja grając wcześniej, nie wiem, czy kiedykolwiek spotkałem tęczową meduzę. Teraz tych meduz łapię od groma. Podoba mi się to, przyznam szczerze. Dzięki temu będziemy mieli więcej pieniędzy, ale one będą mi się przerabiać pół dnia. Ja muszę wszystkie kryształy, które zdobędę, mógłbym w damage, co prawda, ale wszystkie kryształy, które zdobędę, idę w ulepszenie przerabiania i sprzedaży, żeby to szło jakkolwiek sensownie. To byłoby dla mnie dużo, dużo lepsze. Czy 30 tysięcy mi starczy? No na pewno nie, tam 48 na samą szybszą sprzedaż potrzebuję. <gasps> Ja tlenu nie mam! Ale lipa. Ale lipa, umieram, umieram. Nie zdążę dopłynąć. Umarłem. Przed statkiem! Ja myślałem, że całe życie mi się załadowało. Przynajmniej moje tęczowe przeżyły. Ja myślałem, że wszystko mi się już naładowało. Ale lipa. Dobra, zebrałem te pieniądze i idę poulepszać się chociaż troszeczkę. Szybkość sprzedaży kupię dwa razy, bo w sumie tylko na tyle mnie było stać. No tu już mamy te rzeczy za... W sumie mógłbym. Ale nie wiem, czy aż tak bardzo mi to jest potrzebne.
Na końcu chyba będę dopiero maksować, żeby mieć te wszystkie za... Jak to się nazywa? Chociaż to jest giga mocne. To w sumie mógłbym chcieć. Dobra, kupmy sobie tą przerabiarkę naszych muszli na tę alchemię. A to tam 100 tysięcy potrzeba. No to skiepściłem, bo i tak nic z tym nie zrobię. No to w takim razie jedynie co mi pozostaje, to iść w tlen wszystko, co posiadam. Idę maksymalnie ile mogę. Tu w regenerację jeszcze poszedłem 6000. Dobra, i tak nic nie zrobię z tym już prawdopodobnie kryształami. Na to jeszcze będzie mnie stać, to w ogóle 15 aż. Ale zobaczcie ile tlenu, nie? To jest maks tlen, jaki się chyba da mieć. Pieniędzy jeszcze tutaj uzbieram, a tu mamy za... A, za pieniądze. No to dawaj. Pytanie, ile kosztuje tęczowa meduza? 3 tryliony aż. Cena z kosmosu, ale bardzo się cieszę z tego powodu. Dobra, ulepszamy się. Ja bym chciał ulepszyć jak najwięcej właśnie tych kryształów. To nie wiem, to po prostu ulepszę. Szczerze, nie wydaje się to być jakoś bardzo potrzebne w tej chwili, patrząc na to, że już nie mamy A nie, to jest obsydian. A to nieważne, to jest mega dobre, dobrze, że to kupiłem. Zwiększa odporność na wstrząsy jak najbardziej, atakują o 500%. Rzadziej też mogę kupić za trylion, no tu już za niestety te buteleczki śmieszne. Tu mam coś za 1,5 tryliona. O, uzupełnia również zbiornik bąbelków i plazmę, gdy jesteś w pobliżu. To jest właśnie to, co chciałem, że ja mogę stamtąd już nigdy nie wypływać i przetrwam. Dam sobie w sumie radę, nie? Zrobiłem co mogłem, ostatniej strefy jeszcze nie odblokowałem, więc idziemy się tutaj pozdobywać w miarę możliwości. Damage'a nic nie ulepszam, ale czy jest mi to jakkolwiek potrzebne, tak szczerze? Tak średnio bym powiedział. Myślę, że mi starczy, praktycznie nic jak widać nie wydałem, ale to i tak mi się odnawia zawsze jak stoją przy naszej łódce. W tej chwili powinienem korzystać z naszego ekwipunku pływającego, on by się bardzo nam przydał. A ja mam wystarczająco dużo kryształów, żeby chyba ulepszyć tutaj przyspieszenie tego wszystkiego. Nie, w sumie 70 to już na to samo wyjdzie. Zwiększa liczbę slotów, mega przydatne. Tu 12 tysięcy jeszcze szybsze sprzedaż. I 100 tysięcy aż kosztuje. Dobra, to kupię, to kupię, to kupię. Tu jest kolejne 20 tysięcy. Dobra, resztę w sumie tych pieniędzy bym wydał na ulepszenie swojej broni jakkolwiek. A że mam 90 tysięcy, to mogę w sumie na cokolwiek wydawać te pieniądze. O, dużo mniej miałem niż się spodziewałem. O, nie to chciałem. Chciałem powrzucać te wszystkie meduzy, które mam do transmitera. Teraz to po prostu leci jak szalone. Trochę tych pieniędzy uzbierałem. 17 trylionów to nie jest wcale tak mało. Tu mamy poziom tlenu, sobie zwiększmy. Kolejne 6 trylionów trochę będzie boleć. Tu coś mamy. Pojawiają się i odradzają 750% szybciej. Myślę, że opłacalne.
Więcej pieniędzy będziemy mieli. Tu umieszczę meduzy w transmuterze automatycznie. To jest przydatne i wtedy możemy już... Wtedy. W sumie teraz już możemy z niego korzystać, z naszego magazynu. Patrząc na to, że tlen nam się odradza, odradza nam się amunicja, odradza nam się też przy okazji... O, słowo zgubiłem. Nasza plazma, to myślę, że bardzo opłacalnym jest właśnie, żeby je przekładać do magazynu naszego pływającego. Tylko ja nie wiem, czy ja cokolwiek tu zbiorę, tak szczerze, bo ja ich nie biję. Większość czasu, jaki spędziłem tutaj pod wodą, czyli połowę mojego tlenu, wykorzystałem na to, żeby złapać srebrną. Fascynujące. Oby jak najwięcej tych kryształów jeszcze pozdobywać. Zaraz będę musiał pójść tlen sobie naładować, żeby się nie utopić głupio. Ale nawet moje pufferfishe ich nie zabijają. Co tu się dzieje w ogóle? Nic stąd nie zbiorę. Dobra, w sumie zrobię tak, że skupię się głównie na zebraniu kryształów. Gdzieś tam jak będę widział, że ktoś właśnie ma wystarczająco mało życia, to wtedy się złapię za łapanie ich. Będzie to najbardziej sensowne. A na razie kryształy. No, jak będziemy mieli sporo kryształów, to dzięki nim będziemy w stanie ulepszyć sobie broń. Czyli teraz na to poświęcę wszystkie kryształy. Już nie na jakieś tam transfuzje i tym podobne. A przy okazji będę musiał powrzucać te meduzy do tego magazynu, żeby od razu nam się przerzuciły do transfurtera, nie wiem jak to się czyta, no. Żeby tam się przestawiły po prostu same. Nie będę musiał się tym zająć, mogę od razu lecieć do sklepu i się ulepszyć. Ja cię kręcę, prawie nie zdążyłem, jeszcze uderzyłem w meduzę przy samej łódce. Już bałem się, że mi tlenu zabraknie. Na szczęście to się nie wydarzyło. Dobra, wracam tam z powrotem. Mam full magazynu wszystkiego. Tu sobie wrzucę te moje meduzy, które już tam połapałem. No więcej, tak jak mówię, ich nie złapię, bo ja bym musiał, żeby złapać jakkolwiek sensowną liczbę, to spędzić tutaj co najmniej godziny. A nie chcę poświęcać godzinę materiału na to, żeby pływać pod wodą i zbierać meduzy, które są opłacalne jak najbardziej, no ale jeszcze nie do zdobycia dla mnie. Nie ulepszałem broni, w to powinienem iść. Na szczęście mamy resp tych kryształów bardzo duży, to jest w sumie obsydian, nie kryształ. Ale mamy wystarczająco duży, żeby... No sensowne liczby, ja już do milion ten... Do miliona, dobrze mówię. Do miliona dobiję. Myślę, że skromne 2 miliony wystarczą. W miarę możliwości jeszcze tu wrzucę meduzę. Puść mnie, puść mnie, bo się utopię. Na szczęście strefa tego statku jest ogromna. Dobra, niech nam się to od razu przerzuci. I czy to faktycznie działa? O, to leci powoli. No ale zawsze, lepiej tak niż w żaden sposób. To muszę... A, on też wrzuca, samoistnie. Okej, fajnie wiedzieć. Mam bardzo dużo kryształów i idę wszystko w damage. Nawet się nie zastanawiam. Ulepszyłem damage chyba wystarczająco. Przynajmniej taką mam nadzieję, wystarczająco, żeby połapać te meduzy. Więc spłynę sobie na szybką na dół, na samo dno i sprawdźmy, co tu się będzie działo. Czy łapię jakoś sensownie? O, łapię mega sensownie, ale raczej nie z mojej, nie moja zasługa.
Bardziej wydaje mi się, że pufferfisha. I tych rozgwiazd. Zapełniłem cały slot na magazyn. O, mamy złotą meduzę. Zbiorę sobie ją, bo kto mi zabroni. Wezmę sobie troszeczkę jeszcze tlenu. Jednej rzeczy, której nie zrobiłem, to nie wydałem moich muszelek, więc też nie za bardzo zarobiłem dzięki temu jakoś bardzo. Znaczy, zarobiłem. Co ja mówię w ogóle? Nie ulepszyłem sobie rzeczy, na przykład mój laser, który tutaj zbiera nam obsydian, a to jest, przypominam, ostatnia strefa, więc już więcej nie będzie, no to on powinien to po prostu siekać, a tego nie robi. Ja bym chciał, żeby on to robił. W ogóle znowu jesteśmy pełni. Ja potrzebuję bardzo dużo teraz w tej chwili kryształów. W sumie to jest obsydian, a nie kryształ. A nie wiem, ile jeszcze mi będzie go brakować. Mi się wydaje, że tam jeszcze naprawdę co najmniej 2 miliony są potrzebne, żeby tam się poulepszać na maksa. No myślę, że więcej niż 3 miliony nie będzie mi potrzeba. Więc wracam. Już się nawet nie zastanawiam. Pełno meduz zebrałem, ogrom tych wszystkich rzeczy. Niech one się tam do transmutera wrzucają. Ja też powrzucam swoje w miarę możliwości. Ulepszę troszeczkę za kryształy. Ciekawe, czy faktycznie 3 miliony mi wystarczą na wszystko. Wydaje mi się, że tak, ale nigdy nic nie wiadomo. Nie starczy mi. Nie starczy mi kryształów na wszystko. Bo tu już jest, dobra, to za 50 tysięcy, to jest jeszcze mnie stać. Ale to jest za pół miliona i 5 razy to muszę kupić. Dobra, ale to już są takie, można powiedzieć, upgrade'y z serii useless, bo ja i takich nie potrzebuję na razie. Ja muszę najpierw zacząć zarabiać pieniądze, żeby to zacząć robić, to muszę najpierw się ulepszyć do końca. 655 trylionów. Wydajmy to na coś sensownego. Na przykład tu 6 trylionów. Tu już wszystko mamy za nasze te potki. Nie wiem, punkty wiedzy, coś w tym stylu. Poulepszajmy to, co mogę jeszcze za pieniądze. Nawet jak będzie jakoś bardzo drogie, to i tak mnie stać przy takich pieniądzach. O, tu już w ogóle wszystkie upgrade'y są za te fiolki. Tu 100 trylionów, tutaj 30 trylionów. I to jest chyba w sumie wszystko, co mogłem ulepszyć. Reszta rzeczy prawdopodobnie jest za fiolki, ewentualnie jeszcze troszeczkę jest za ten obsydian. Więc resztę wpłacę tutaj. Wezmę te 3 fiolki, które mi dadzą i coś z tego po prostu już tam sobie ulepimy, nie? Coś z tego będzie zawsze. Ogólnie ta gra już w tym momencie, w którym się znajdujemy, ogólnie może rozpikselować mi obraz, przepraszam, bo za dużo się dzieje na ekranie, ale w tym momencie, w którym się teraz znajdujemy, no to jest moment, gdzie gra wygląda właśnie w następujący sposób. Ja już nic nie muszę robić, nie? To jest już max gierki, później już mogę tylko faktycznie wymaksować już pozostałe rzeczy, które mi zostaną, czyli robić te fiolki za każde 100 trylionów i to w sumie wszystko, co ja mogę tu robić. Tu jeszcze sobie oczywiście pozbieram te Obsydiany w miarę możliwości, no bo ich tam też troszeczkę potrzebuję. Nie wiem, ile tam było. Pół miliona razy 5, więc będę potrzebować 2,5 miliona na pewno. I dodatkowo nie wiem ile. No teraz 5 milionów to musi mi wystarczyć. No nie ma innej opcji, żeby mi nie wystarczyło. Jak szybko w ogóle magazyn mi się zrzuca? Powiedzmy, że szybko. Ja też muszę się pozrzucać troszeczkę. No i chyba ulepszyłem wszystko. W ogóle tu wychodzi z tego rozgwiazda. To jest fascynujące, że to jest o wyglądzie rozgwiazdy. Znaczy, całe drzewko rozwoju jest o wyglądzie rozgwiazdy. Bardzo fajnie, zostało mi już niedużo ulepszeń. No ale te wszystkie pewnie ulepszenia polegają na... Znaczy kosztują bardziej, nie polegają. Kosztują za te fiolki, które mogę sobie pokupować. Więc ja bym zrobił tak. Wziął te fiolki, które dostałem, ze dwie, powinny być trzy w ogóle, i kupił sobie ten safe. On jest przydatny, bo dzięki temu ja nie muszę w żaden sposób podchodzić i zbierać tych pieniędzy. Mogę zwyczajnie wykorzystywać te pieniądze gdziekolwiek jestem. Damage w ogóle zwiększyłem plazmowy maksymalnie. Tu już za grzyby możemy. Trzeba będzie się po grzyby wrócić. Wrzucę wszystkie pieniądze, jakie tu mam. Niech się nam przerabiają. Ja pójdę szybko po 150 tysięcy grzybów, a one były chyba w tej strefie. Nie, tu są ten. W tej strefie są grzyby. Lecimy troszeczkę po grzyby, bo są nam bardzo potrzebne. Jak meduzy się połapią, to okej, ale nie zależy mi na nich jakoś za bardzo. Ja te meduzy szczerze to pierwsze co zrobię, to po prostu bezmyślnie wrzucę do sklepu na sprzedaż. I to tyle, nie? No one są niepotrzebne mi, one mało kosztują, nawet jak je przetransformuję, to i tak z tego nie będzie tak jakichś tam 100 trylionów. Jedynie do transformowania tych wszystkich meduz opłaca mi się te ostatnie, czyli te diabelskie. Ja już nawet nie muszę strzelać, za mnie strzelają te moje koniki morskie. Dobra, zebrałem 150, one w ogóle mi się od razu do magazynu schowały, co ciekawe. Więc magazyn i tak je przetransformuję i tak. Dobra, niech jakieś tam pieniądze sobie lecą, my sobie zbierzmy stąd 16 aż fiolek, dużo. I ulepszmy to coś. Na razie jeszcze nie wiemy, co to jest, ale sobie ulepszmy. Ja bym szczerze poszedł, w sumie nie wiem. O, meduzy w złote, więcej pieniędzy będzie, to się opłaca w sumie. Szybciej przetwarzają stację meduzy za 8. No dobra, weźmy. Tu mamy rozmiar baniek, trochę useless, ale wezmę. Damage do maksimum już jakiś się da mieć. Maksymalny damage w ogóle w tej grze to jest 1 262 300. Nie, przepraszam, później mamy jakiś upgrade, bodajże tutaj. Nie, to jest szybkość przeładowania. Ale wydaje mi się, że właśnie tutaj, gdzieś w tej strefie był, że za każdym razem jak coś zrobię, to zwiększa mi damage, coś takiego było. Szybkość ruchu. Przyda się, a i tak mam tylko dwie fiolki. Dobra, na razie nie potrzebuję żadnych innych, nie potrzebuję tych kryształów, nie potrzebuję tych złomów, więc idziemy zebrać sobie pieniądze. No i to będzie wyglądać tak, że po prostu lecę, zbierają się same w sumie, bo wystarczy, że sobie postrzelam troszeczkę.
Mogę mieć wywalone już we wszystko. Obsydian też pozbieram, ale mam 2 miliony, więc nie widzę sensu za bardzo. O, tu już mamy praktycznie. Dobra, jeszcze nie. Meduzy mi się nie respią, mogą się respić szybciej. No i mamy max, ile mogłem zebrać. Troszeczkę tego jest. Jestem ciekawy szczerze, ile daje mi moja tęczowa, ale chyba tego nie sprawdzę za bardzo. Już zarobiłem w ogóle w kwadrylionach. Ile mi daje tęczowa? 25 trylionów. Okej, fajny pieniądz, muszę przyznać. Wrzućmy sobie wszystkie pieniądze, które mam na fiolki, żeby się porobiły. I nie będę czekać. Po prostu lecę znowu pozbierać pieniędzy troszeczkę. No i tak będę w kółko to robić po prostu. To jest jedyna opcja, jaka mi pozostała, tak szczerze, no bo co innego mam robić, no. Znowu mam wszystko pełne, więc znowu ta sama zabawa. Szkoda, że nie mam więcej tych okrętów podwodnych, jak mam być szczery. One by się, muszę przyznać, bardzo przydały. I teraz co ulepszyć, żeby miało sens? Poulepszałbym chyba wszystkie rzeczy, które są po jeden. O, mamy złom też, nie zauważyłem go wcześniej. Wszystkie rzeczy, które są po jeden, później te rzeczy, które są droższe, później te, wiecie, tak w kółko po prostu robić. Żeby mieć jak najwięcej już rzeczy podblokowywanych. Mamy coś takiego jak zwiększa obrażenia plazmy o 2% w zależności od maksymalnego poziomu tlenu, więc nie wiem, czy to jest jakoś mi bardzo potrzebne. Już ta plazma i tak mi nie robi różnicy. Tu mogę dać więcej miejsca w ekwipunku, czyli jeszcze więcej będziemy sprzedawać. Muszę zebrać troszeczkę fiolek, bo mam bardzo fajne upgrade'y do wzięcia. Czyli każda meduza, którą zbiorę, będzie miała razy 12 chyba, jak się nie mylę. Tak, nie razy 12, ale plus, no w sumie 2 razy 12, bo jeden razy w tej akurat będzie sytuacji 16, nie? 1 razy 16 to 16 meduz za każdą zebraną. No i 2 miliony akurat tyle miałem obsydianu. Czyli tak, mamy już złom, mieliśmy kryształ, czyli tu będą grzyby. Za 15 i tu są... Boże, tu jest kryształ, tu były grzyby. Pomyliłem się. Dobra, poulepszajmy wszystko jeszcze, co mogę. Za fiolki w miarę możliwości i 4 upgrade'y mi zostały. Raz, dwa, trzy i czwartego nie widzę. Ale tu będę potrzebować aż 100 fiolek, więc myślę, że tak ze dwa razy będę musiał polecieć. Pójdźmy najpierw po złom, którego nie mam pojęcia ile mam. Ileś mam na pewno. W ogóle smutne jest to troszeczkę, że ja już zmaksowałem gierkę. Co ja będę robić następnym razem? Nawet nie wiem, ile mam tego złomu zebrać, więc zbiorę ile uznam, że potrzebuję. Nie wiem, z 30 tysięcy myślę, że starczy, bo tutaj bardzo małe ilości lecą. Szkoda, że dopiero teraz podwójny laser zebrałem. Ten podwójny laser wygląda super, ale niestety nim się już nie pobawię, bo on dla mnie już nie ma różnicy. Ja już tylko co najwyżej zbieram rzeczy, które uznam, że są warte. Czy... Dobra, do 20 tysięcy dobiję. Myślę, że wystarczy. Polecimy się cofnąć. One się oczywiście wszystkie nam do tego wrzucą. Okrętu, znaczy nie wiem, jak to się nazywa. To jest jakiś magazyn czy coś w tym stylu. Czy to było 20 tysięcy im potrzeba?
10 tysięcy, czyli nawet przestrzeliłem za bardzo. Jeszcze musimy polecieć po kryształy, 100 tysięcy kryształów, a później same fiolki. Fajnie tak wrócić na te poprzednie mapy i zobaczyć, jak to wszystko wyglądało, jak tutaj się sytuacja rozwijała. Szkoda, że ja nie muszę tym laserem strzelać. Naprawdę ten laser już jest całkowicie bezużyteczny dla mnie, bo wszystkie rzeczy zbierają mi moje koniki morskie. One jednym strzałem niszczą całą kupę tych kryształów, nie wiem, zlepek, zbitkę, cokolwiek to jest. A jeszcze przy okazji wszystko wybucha. Dobra, mamy tyle, ile potrzebowałem. Tam w ogóle się nie wrzuciło wszystko, co ciekawe. A, bo ja muszę tu być, żeby to się pozrzucało. Chyba. Nie, to nie miałoby sensu. A nie, bo ja przez chwilę byłem i od razu wskoczyłem do wody z powrotem. W sumie najbardziej smutne jest to, że mój transmuter, transfuzer, czy jakkolwiek to się nazywa, on nie ulepsza na tęczowo. Szkoda, powinien. Skoro jest taka opcja, to powinien moim zdaniem. Dobra, niech się wszystko posprzedaje i dopiero wtedy popłynę. Wszystko się sprzedało i to nawet trylion mi nie wzrósł. No to czeka mnie jeszcze sporo razy, myślę, popływać tutaj i połapać te meduzy. W ogóle teraz się tak zastanowiłem, że najlepszą opcją, jaką mogę zrobić, to zbierać cały swój ekwipunek, niech to się samo przerzuca do naszego magazynu podwodnego i dopiero wtedy będę wracać, że nie ma sensu zrzucać tego wszystkiego do magazynu, bo to trwa wieczność i nie ma sensu, a dzięki temu ja mogę polecieć na przykład na kolejną wyprawę. Chociaż no nie wiem, bo to się jeszcze zrzuca w ogóle. O, to się zrzuciło, więc możemy płynąć. Podobno nadal się sprzedaje 5 razy szybciej, jak jestem pod wodą. Sprawdźmy to. Ale zobaczcie, ja tutaj wrzucę, będę po prostu już gadać, żeby pamiętać o tym, ale patrzcie, jak szybko zbieram, nie? Chciałem po prostu wam to pokazać. Tu całkowicie render może się sypać, ja to wiem, bo tu wszystko wybucha, świeci i tym podobne. Ale patrzcie, ja już jestem pełny. To prawda nie w złotych i w srebrnych, ale one są bez różnicy i tak je kraftuję. Z tego co widzę, to jest moja ostatnia wyprawa. Znaczy to była moja ostatnia wyprawa, ja już więcej nie muszę spływać, bo tutaj jeszcze nam się te meduzy wszystkie wrzucają do transmitera, czy tam transfuzera, jak zwał, tak zwał. One się jeszcze pójdą na sprzedaż, czyli tu będę miał ze kilka kwadrylionów, z tego co widzę. Tak, 4 kwadryliony tu będę miał. No to wystarczy całkowicie, żeby mieć 100 butelek i ewentualnie jeszcze dodatkowe za kolejne ulepszenie, bo coś jeszcze będziemy musieli ulepszyć. Jak widać, brakuje nam dwóch, a to jest ostatnie, które mam jakkolwiek dostępne. Nadeszła wiekopomna chwila, a nie, jeszcze muszę to zabrać, zapomniałem.
Ja miałem 6 przy sobie, ja mogłem szybciej to zbierać. O, nie spojrzałem, szkoda. Wiekopomna chwila, ulepszamy. I ostatnim upgrade'em jest 10 kwadrylionów, a ja wszystko do maszyny wrzuciłem. No nie, zapomniałem. Bo tak jak mówiłem wcześniej, to nie jest tak, że ten, że wow, coś się stało. Ja po prostu zapomniałem, bo ja wymaksowałem tą grę wcześniej. Bo ja ją kupiłem. Widziałem tą grę u youtubera, u chyba Staszka, jak dobrze pamiętam. Spodobała mi się ta gra, kosztowała parę groszy dosłownie w porównaniu do innych gier. Stwierdziłem, że kupię i se ją ogram. I se ją w sumie ograłem i jak ją kupiłem, tak ją przeszedłem w 3 godziny. Czyli w sumie bardzo szybko, patrząc na to, że była pierwsza w nocy. Jedna wyprawa do głębin daje mi 6 kwadrylionów. To prawda, mogłem mieć to szybciej, ale mam luki w pamięci. Jestem jak rybka Dory. Zapominam. Szybko przyszło, szybko poszło, jak to się mówi. Niech tam nam się te pieniądze, nawet popatrzę, jak to się wszystko przerabia i zarabiam jak najwięcej. O, jak będę miał wystarczającą dużą ilość pieniędzy, no to kupujemy upgrade. I wymaksowaliśmy grę na 5 chyba odcinkach. Mega dobra gierka, polecam. Z 2 dychy czy 3 kosztuje. Mam 11 kwadrylionów. Kupuję. Wymaksowałem. I naprawiliśmy sobie hamak. To wszystko, co robiliśmy, było drogą, żeby naprawić swój hamak. W ogóle nie byłem z prawej strony wyspy. Tu jest pan kucharz. Dzień dobry, panie kucharzu. Tam przejść nie mogę. Fajnie, jakby dali DLC jakieś nowe. Ja bym ograł DLC szczerze. Mogłoby cenę tej gry kosztować. No, dla mnie by było spoko. Tu jeszcze mógłbym sobie te fiolki zabrać, ale nie potrzebuję. Idziemy w końcu odpocząć. No bo co innego nam pozostało. Naprawiliśmy wyspę, mieszkańcy znowu się osiedlili, a my możemy w spokoju pójść spać. No i cóż, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się!